Dzień dobry, dzień dobry, w sobotę 7 września. My jesteśmy w miejscowości Inwałd. Tutaj znajduje się dużo takich parków rozrywki. Jest tu park miniatur. Tutaj jest ogród też Jana Pawła II, park dinozaurów.
Tak, A my teraz idziemy do Świat Marzeń Warownia.
Także jest tutaj.
Tutaj będzie spotkanie z bohaterami Pat i Mat, tego serialu Sąsiedzi, tej bajki Sąsiedzi Patryś lubi.
Tej bajki czeskiej, tak?
No i też mamy bilety do Parku Miniatur. Kupiłam już w listopadzie na Black Friday i to do końca sezonu, więc to już park już się kończy ważność, więc się wybraliśmy.
A Patryś nam zasnął teraz, śpi także, ale nie szkodzi. Idziemy. No tutaj jest właśnie tablica informacyjna i jak widać sporo tego jest. A tutaj jest wejście właśnie do tego parku Świat Marzeń. A tam są też inne atrakcje, nawet budują kolejne, jak widzę. I właśnie weszliśmy tutaj, to jest park miniatur. Tutaj będzie spotkanie z tymi bohaterami z bajki. Patryś tam się właśnie przebudził <laughs> i patrzy, co to jest, co to za sprawy. Tutaj proszę bardzo, mamy ratusz w Zamościu.
Zaraz poszukamy.
I proszę bardzo, przed nami bohaterowie Pat i Mat. Akurat nam się udało trafić, <laughs>
Co?
Patryś już wstał.
No duzi są, no.
No.
Chodź, idziemy.
Idziemy, Patryniu.
Chodź, idź, przybij im piątkę.
Patryś się chyba trochę wstydzi. O, teraz Patryś idzie sobie zrobić zdjęcie
No i I stań sobie.
Nie, ja tylko
Uwaga, patrzcie na mnie.
ze swoimi ulubionymi bohaterami.
Ja tu czytałem, to większość to jest tutaj.
A ja też mogę jeszcze dołączyć. Nie wiem, którą.
No.
No i pokaż, jak na koniec się robi. Tak?
<laughs> Patryś się wstydzi jeszcze troszkę.
No, super.
A tutaj Białystok. Tutaj cerkiew w Hrubieszowie. Tutaj jest katedra na Wawelu. Tu mamy strumyk. Tu sukiennice z tej drugiej strony. Tutaj mamy Stadion Narodowy. I kolejne atrakcje. Tutaj mamy Zamek Krzyżacki w Malborku. No, gdzieś czytałem, że on był bardzo zniszczony po II wojnie. I po prostu Polacy go odbudowali de facto. Nawet były plany rozbiórki, no ale...
Kręciłbyś? Tu mamy też statki. Jeden, tam drugi. Latarnia morska w Świnoujściu. Tu ja mam trochę pod słońce, mam nadzieję, że widać. To jest ratusz w Poznaniu. Są koziołki tam.
Patryś, głowa do góry.
Agnieszka tutaj próbuje Patryszkowi zdjęcie zrobić, ale to bardzo trudne jest. A to jest zamek w Mosznie.
Dobra, chodź tu do koziołków, chodź pokażę.
Tutaj mamy zamek Gołuchów renesansowy, a tutaj zamek na Pieskowej Skale. To tam byliśmy niedawno. Znaczy na sam zamek nie weszliśmy, bo było nas kilka osób i żądali jakieś chore pieniądze. A to nie dla dzieci też za bardzo, ale byliśmy wokół tego zamku i w tym parku narodowym. A teraz przyszliśmy na plac zabaw i tutaj Patryś gdzieś tu szaleje. Tu piaskownica, on tam gdzieś jest. No, my tutaj sobie krótko przerwę zrobiliśmy. Agnieszka kawusie, ja wodę. Proszę, jaka chłodna, gorąco jest bardzo. Komórka mi odmawia posłuszeństwa co chwilę z powodu gofronca. 30 stopni albo i lepiej. A Patryś tam gdzieś szaleje.
Czekaj, to ja ci pomogę.
Patryś tutaj jeszcze je fryteczki sobie. Ale już spogląda na plac zabaw. Już będzie gonił zaraz. Już poleciał. No już na jedzenie i na picie zwiedzamy dalej. Wcześniej były zabytki z Polski, a teraz zabytki ze świata. O, tutaj oczywiście Koloseum, a tam jest Bazylika Świętego Piotra.
Patryś, usiądź sobie, no jak chcesz być, to powiedz, to ci Moti przyjedzie.
Tam widać wieżę Eiffla gdzieś w oddali.
Chciałeś popić.
Tutaj proszę bardzo, Watykan.
Będzie jechał.
No. Aha, zobaczył dalej swoich bohaterów ulubionych. Pata i Mata. No. No i proszę bardzo, Agnieszka z Patryczkiem w Watykanie. No. Tutaj było przemówienie papieża. Są działające tutaj te fontanny, kolumnada,
Patryś pieniądze wybiera.
obelisk będący świadectwem śmierci świętego Piotra. Proszę, fontanna.
Wybiera pieniądze.
<laughs> No, biznesmen. Tutaj jeszcze Patryś pamiątkową fotkę ma ze smokiem. O.
Tu jest.
A tam piramidy, tu Wenecja, proszę bardzo. No i tam Patryś znowu pobiegł do Pata i Mata i <laughs> jaki zadowolony.
Co, dałeś cześć?
Znowu Pat i Mat jest. Widzisz? No i to przy wieży Eiffla.
Się rozkręcił.
Tutaj jeszcze idziemy na to młyńskie koło. A jesteśmy na tym kole. O, chyba się zatrzymało, bo ktoś wsiada.
Zatrzymaliśmy się na
A tak to wygląda. Tam jest jakiś ogród, labirynt. Tak.
Tak, tam mamy pieczątki przybijać i dostaniemy jakąś nagrodę, jak znajdziemy odpowiedź.
No. Tak to wygląda. Tam bazylika.
No, jest Pat i Mat tam.
Tam inne sprawy. No, jedziemy z powrotem. Wieża Eiffla. <laughs> Co, boisz się? Chyba nie.
Wysoko.
I proszę bardzo, wieża Eiffla. To jeszcze fotka pod Statuą Wolności.
Ale
A tutaj obok siebie amerykańscy prezydenci. Kościół w Turcji. Hagia Sofia. Tam Biały Dom. Trochę taki miszmasz mamy. Tutaj Forum Romanum w miniaturze. Tutaj mamy faraonów.
Gdzie masz pieczątki?
Tam mamy Sfinksa. Wszystkiego. No, Patryś pod łukiem triumfalnym.
To znaczy, że nie wolno podchodzić, wiesz?
Tutaj jest jakaś rosyjska cerkiew. No, w tym momencie nie pamiętam i nie będę sprawdzał, na pewno bardzo znana. Ale tutaj komuś polityka weszła trochę w głowę i no oczywiście no, trzeba ruskich tępić i tak dalej, no ale żeby zakleić, co to jest za obiekt, w ten sposób bojkotują Rosję, no nie tędy droga chyba. Tutaj jest krzywa wieża w Pizie, a tutaj dworzec w Cieszynie czeskim.
No. No.
Zaraz tu jakiś pociąg nawet jedzie.
Zobacz, tu jedzie, zobacz, tu, tu, tu. O, a tu drugi, zobacz, tu biały.
Proszę bardzo. O, a tu jakiś lepszy trochę.
Mhm. I już pojechał. O, stanęły.
O, się zatrzymał.
Ludzie wysiadają i pojedzie dalej.
Jemy ponownie. Jesteśmy w Wenecji.
Tu mamy autobus 4 konie. Ile jest koni?
My teraz tutaj wchodzimy do zielonego labiryntu.
Jesteś?
Patryś już gdzieś tam poleciał.
No, trzeba znaleźć.
Słychać go, ale nie widać.
O, jest.
I tutaj przybyliśmy pieczątkę.
To koniczynka miała być.
Tu jesteśmy na moście na górze. Stąd widać ten labirynt, w którym szliśmy. I to z drugiej strony. Nie taka łatwa sprawa.
No i tutaj jeszcze raz opuszczamy Wenecję i przenosimy się do Egiptu teraz. To jest piramida właśnie. Tu wchodzimy do tej piramidy. Tu już jesteśmy w środku. Tak Patryś pokazuje, że były strachy, bo weszliśmy przed chwilą do no takiego jakby pałacu strachu, ale wycofaliśmy się po chwili. Było ciemno i niefajnie jeszcze. No i tu patrzymy na egipskie sprawy. Jeszcze mamy sarkofagi, rydwan i wychodzimy zaraz. No tu jeszcze kilka zabytków, tak widzimy je od tyłu jakby. No już tam nie będziemy szli w tamtą stronę. I tutaj kolejne spotkanie z Patem i Matem. No. Patryś przeżywa strachy. A teraz taka atrakcja, kolejka. Tu jest nasz Patryś, o. Jedzie. No to kolejka farma. Drugie okrążenie. Patryś tutaj. O.
O, to Patryś jedzie na karuzeli. Taki. Tu możecie kręcić tą kierownicą.
Tutaj z Patryczkiem przyszliśmy na takie, proszę, karuzele. <laughs> To Agnieszka. Agnieszka nie chciała wchodzić. Namawia Patrysia, żeby się kręciło tak, ale Patryś nie chce. Patryś sobie jeszcze upodobał straż pożarną, obok jest jeep, ale tam nie chce. Masz pieniążka. O, i jedziemy. <laughs> Zadowolony. No to najważniejsze. Jak mu się podoba, to ja bym tym jeepem jechał, no ale...